Co powiedziało twoje dziecko, czego nigdy nie zapomnisz? Kiedy mój pięcioletni syn Jaś obejrzał ze mną fragment programu kryminalnego, zaczął zadawać mnóstwo pytań o złych ludzi, policję i dowody. Starałam się tłumaczyć prosto, że policja szuka śladów, odcisków, nagrań i że bez dowodów trudno kogoś oskarżyć. Jaś wszedł w rolę. Chodził po domu z lupą, przepytywał sąsiadów, panią w sklepie. Zabawa w detektywa była urocza, do czasu spotkania z wychowawczynią w przedszkolu. Pani Kasia zaczęła od pochwał, ale po chwili powiedziała: wczoraj Jaś pokazał zdjęcie rodziny i powiedział, że jego tata już z wami nie mieszka, bo nie żyje. Zamarłam. Ojciec Jasia żył. Byliśmy po rozwodzie, a on akurat był w delegacji. Pani Kasia dodała, potem powiedział, że mama go usunęła, ale nie zostawiła śladów, więc policja nic nie może zrobić i że dlatego się przeprowadziliście. Miałam wrażenie, że ziemia usuwa mi się spod nóg. Wybiegłam z sali, zadzwoniłam do byłego męża i błagałam, by natychmiast przyjechał. Godzinę później wszedł do sali. Jaś podbiegł do niego i zawołał: tata, a nie miałeś być martwy? Cisza była absolutna. Tego wieczoru tłumaczyłam Jasiowi, że mama nie jest zbrodniarką, a filmy i życie to dwie różne rzeczy i że czasem naprawdę trzeba uważać, co się opowiada w przedszkolu.